Cześć wszystkim, witam w drugiej odsłonie serii Battle Zone. Pierwszy odcinek spotkał się z dobrym odbiorem, co niezwykle mnie cieszy i daje motywację do dalszego tworzenia. Chcę jednak zaznaczyć, iż aby czerpać jakieś doświadczenie z oglądanych walk, wypada posiadać pewną minimalną wiedzę teoretyczną, taką jak znajomość efektów danych ataków, zależności typów Pokemonów, ich statystyki, ability, no i tym podobne rzeczy, ponieważ podczas komentowania samej walki nie ma czasu na tłumaczenie takich totalnych podstaw. Wszystkie takie informacje znajdziecie na naszej stronie, a jeżeli coś jest niejasne, można dopytać na forum, więc myślę, że nie będzie tutaj żadnego problemu. W walce moim przeciwnikiem będzie ktoś o niku Darks i widzimy, że używa Rain Teamu, podczas gdy ja gram Sandem. Mamy zatem Weather War, starcie teamów pogodowych. Zatem już tutaj na wstępie szkicuje nam się mały plan działania. Musimy chronić naszego Tyranitara przy jednoczesnym, szybkim i sprawnym usunięciu wrogiego Politoeda. Wyeliminowanie przeciwnego Pokemona pogodowego sprawi, iż to nasz stan pogodowy zapanuje na polu walki, a z racji tego, iż zapewnia on wsparcie reszcie teamu, daje przewagę. Można więc powiedzieć, że wygra ten, kto ustawi swoją pogodę jako trwale dominującą, choć to oczywiście nie jest reguła. Mój Tyranitar jest ukierunkowany na przeżywalność, full HP i specjalny def, co w połączeniu z 50% bonusem do specjalnej obrony dla kamiennych Pokemonów od Sandstormu czyni go naprawdę wręcz specjalnym wallem. Z tego samego bonusu korzysta Terrakion w wydaniu Sub Sword Dancer. Landorus zaś to fizyczny Scarfer dysponujący również Hidden Powerem Ice, a Skarmory jest jak najbardziej standardowy. Rotom to tank z max HP i specjalnym atakiem, a Latios wyposażony jest w Choice Specs i ma Hidden Power Fire. Team przeciwnika wygląda bardzo solidnie i nie widzę specjalnie luki, jaką mógłbym wykorzystać. Słabości jego różnych Pokemonów ładnie się pokrywają. Ma też Forretressa, co przeszkodzić mi może w stalowaniu punktów HP, ponieważ usunie moje hazardy. Obawiam się też Brelooma, który prawdopodobnie uśpi mi jednego z moich Pokemonów, co wyłączy go z walki. Niepokoi mnie też Jirachi, bo jak wiemy, w deszczu może być on naprawdę niesamowity. Zacząłem od Rotoma, który dysponuje ofensywami na wszystkie Pokemony przeciwnika. Blokować mógłbym je w sumie Breloom, ale jego na lidzie nie oczekiwałem. Spotkanie z Jirachi mnie ucieszyło, ponieważ już na wstępie mogłem przekonać się, jaka to wersja, a użycie przez niego Stealth Rock było nieco dziwne, zatem to jakiś niestandardowy Jirachi. Sam walnąłem hydropompą, aby zadać jak największą ilość obrażeń, a przeczuwając Switcha użyłem swojego Volt Switcha.
Dało mi to wolną turę na wystawienie Latiosa. Przeciwnik oczekiwał zapewne smoczego ataku, więc spodziewałem się, iż wystawi stalowego Pokemona, zatem użyłem Hidden Powera Fire, jaki zada potężne obrażenia. Wycofałem Latiosa, spodziewając się, że oponent będzie chciał oszczędzić Jirachiego na potem i wystawiłem Rotoma, jaki będzie kontrą na Vaporeona czy Politoeda, które to w obliczu ognistego ruchu wydawały się oczywistym wyborem. Oczekując Volt Switcha, przeciwnik dał Thundorusa, którego ability ochroniłoby go przed elektrycznym atakiem, lecz zamiast użyć takowego, walnąłem Hydro Pump, które dodatkowo wzmocnione przez opady deszczu zapewniły One Hit KO. Wejście Brelooma to oznaka nadchodzącego ataku usypiającego, zatem postanowiłem poświęcić do tej roli Landorusa. A następnie dałem Skarmory'ego, jaki ma za zadanie użyć Whirlwind, aby przerwać zabawę Brelooma. Fakt, iż ten użył Leech Seeda, oznacza, że nie ma Seed Bomb, co przekłada się na fakt, iż jego jedynym ruchem ofensywnym jest atak typu Fight, co stanowi cenną informację na przyszłość. Zresztą walkę przy użyciu Brelooma na moje oko lepiej zaczynać od suba, a nie od usypiania, bo nigdy nie wiadomo, co się trafi. No ale okej, na widok Vaporeona wystawiłem Tyranitara, aby zmienić stan pogodowy. Przeciwnik dał jednak Jirachiego, a z obawy przed jego Iron Head wystawiłem Rotoma, mającego czterokrotną odporność na stalowe ataki. A że posiadam Hidden Power Fire również i na nim, to postanowiłem tego użyć. Przeciwnik, oczekując wodnego ruchu, dał Brelooma, który ładnie się nadział, lecz niestety przeżył. Postanowiłem wykonać atak ponownie, zakładając, że nawet w obliczu, jeżeli przeciwnik wystawi coś wodnego, to mam Volt Switcha. No i owszem, wszedł Politoed, ale ku memu zaskoczeniu użył Encore, co zlokowało mnie na obecnie obranym ataku. Zmusiło mnie to do wycofania Rotoma, aby nie dawać przeciwnikowi wolnej tury na działanie. I posłałem Tyranitara, co zaskutkowało przerwaniem opadów deszczu, a nastąpieniem Sandstormu. On jednak wprowadził Brelooma, a że nie chciałem ryzykować utraty Tyranitara, wszak nie wiedziałem, czy on ma Focus Puncha czy Drain Puncha. Zatem wystawiłem na nowo Skarma. To, że jego Leech Seed chybił, dało mi wolną turę na działanie, a przeznaczyłem ją na ustawienie Spikesów. A gdy Breloom już ugruntował swoją pozycję, czyli był schowany za subem i leczony przez Seeda, jego przejście do ofensywy było raczej oczywiste, zatem użyłem Whirlwind, wiedząc, że przyjęcie wcześniej Focus Puncha, choć bolesne, to wielkim zagrożeniem w tych obecnych okolicznościach nie jest. W walce pojawił się Politoed na nowo i była to teraz dobra okazja do wprowadzenia mojego Latiosa, jaki przyzwoicie przyjmie na siebie atak oraz będzie miał możliwość działania, wykorzystując obecny na polu walki deszczowy stan pogodowy. Dlatego użyłem Surfa, który ma teraz bonus do obrażeń, plus mój Choice Spec i zapewnia mi to szybką eliminację tak Fortressa, jak i Brelooma.
Oczywiście w obliczu Vaporeona nie mogłem już dalej atakować Surfem ze względu na jego ability i posłałem Rotoma. Jego Volt Switch, jak i Spikesy prawie dobiły Jirachiego, no i tutaj popełniłem wielki błąd, jakim było wystawienie Skarma, co pozwoliło Jirachiemu na działanie. Powinienem był dać raczej Terrakiona, aby go dobić. Wszak byłbym szybszy, ponieważ widziałem, że Jirachi leczy się po każdej turze, zatem ma Leftoversa, co wyklucza jego przewagę szybkości od Choice Scarf. Po wystawieniu ostatniej warstwy Spikesów dałem Tyranitara, aby jego ability przerwało działanie opadów deszczu, które to zapewniało 100% celności od Thundera, którego używał Jirachi, a który byłby dla mnie problemem, gdyby mi jeszcze więcej Pokemonów sparaliżowało. Iron Head wisi w powietrzu, zatem daję Rotoma, który tak owszem może ładnie przyjąć ten atak. Niemniej Jirachi jest całkiem wytrzymały i szybko się leczy, więc również uznałem, że warto zadbać o przeżywalność mojego Pokemona, a zatem użyłem Pine Split. A to, na kogo ono trafi, nie miało większego znaczenia, chodziło po prostu, żeby się lekko podregenerować. Ciągle to jednak Jirachi pozostawał problemem, który z jednej strony nie dysponuje może potężną ofensywą, ale pod tym względem jest miksem i jednocześnie dysponuje dużą przeżywalnością, co w połączeniu z możliwością leczenia może okazać się problematyczne dla mojego teamu bazującego raczej na skubaniu punktów życia. W tym też celu postanowiłem umieścić jeszcze Stealth Rock na wypadek, gdyby zapowiadała się dłuższa walka ze Switchami. W ten sposób może bym prędzej coś ugryzł. Niemniej przyszedł mi do głowy jeszcze inny pomysł. Nieco ryzykowny, no ale jednak skoro nie możemy załatwić Jirachiego stalując go, to musimy zwrócić się do brutalnej siły i załatwić to jednym atakiem. Rotom jako pok wolniejszy miał tylko przyjąć atak i zrobić wolną turę dla Terrakiona, jaki po Sword Dance jest zdolny do One Hit KO Jirachiego. Liczyłem też się z tym, że przyjdzie mi przyjąć jednego Iron Heada, no ale udało się go przetrwać. Politoed okazał się Scarferem i w tej roli całkiem dobrze się spisywał. Dałem Tyranitara, aby przerwać jego deszcz oraz złapać go w Pursuit, co też się stało, a ostatni pok przeciwnika, czyli Vaporeon, padłby już i tak pod naporem reszty mojego teamu, zatem to jest już koniec walki. Przeciwnik zasługuje na miano dobrego gracza, co też ilustruje jego ranking i ogólnie naprawdę good game. Jeszcze takie słowo na koniec, że to starcie dedykuję dla wszystkich osób, które uważają, że Landorus w formie podstawowej powinien dalej pozostać w OU. Gdy nagrywałem ten filmik, był on jeszcze w OU, ale w chwili, kiedy go oglądacie, jest już Uberem w klasyfikacji Smogona, z którą to decyzją się zdecydowanie nie zgadzam. To na teraz wszystko, cześć.